Czy wy już wiecie, jakie to dzisiaj święto jest? Bardzo dobrze. Życzę wam cudownej zabawy, pięknego spaceru i żeby wasze drzewka, które posadzicie później, pięknie rosły. Będziemy je obserwować, jak rosną razem z wami. A teraz zaczynamy już główną i oficjalną część. Zaczynają dziewczynki z pięknym wierszem. Proszę bardzo.
Wszystkich dziś niepokój budzi, skąd energię brać dla ludzi, jak z nią mądrze się obchodzić, żeby sobie nie zaszkodzić. Gazu węgla mądrze użyj, wystarczyło ich na dłużej. Sprawdź, którędy z tego domu znika ciepło po kryjomu. Działać na swą szkodę, szanuj zawsze prąd i wodę. Drzwi zamykaj, bo nie tanie jest niestety ogrzewanie. Kiedy woda ci stanu, nad tą stratą się zastanów. Krótki prysznic biorąc śmiało, wannę wody oszczędź całą. Pustej lej mniej wody do czajnika, bo oszczędność stąd wynika. W pustej izbie mrok nie szkodzi, wilgoć światło, gdy wychodzisz.
Pięknie, brawo. Posłuchajcie, tak jak pani dyrektor powiedziała na wstępie, dzisiaj mamy święto Ziemi, tak? Jest to święto obchodzone na całym świecie. Cicho, dzieciaki. Posłuchajcie, a co to jest Ziemia? Co to jest Ziemia? To jest jakaś wyspa, planeta, czy nie wiem. Proszę. Tak, Ziemia jest naszą planetą. A jak wy myślicie, czy Ziemia jest szczęśliwa? Nie jest szczęśliwa, tak? Czy jest szczęśliwa? Jak myślicie? Nie jest szczęśliwa. Czy my dbamy o naszą Ziemię prawidłowo? Dbamy prawidłowo, tak? No to jeżeli... Posłuchajcie, czyli mówicie, że Ziemia nie jest szczęśliwa, a my o nią dbamy, tak naprawdę zrobił się problem, tak? W takim razie ja myślę, że zaprosimy do nas Ziemię, która sama nam opowie, czy jest szczęśliwa, czy nie jest, dobrze? Zapraszamy Ziemię.
O nie, dosyć. Dłużej już tego chyba nie zniosę. Akurat ziemia pełna radości i szczęśliwa. Czemu spać mi nie dajecie? Czemu wciąż czegoś ode mnie chcecie? Czy to nie drażni was, że się smucę cały czas? Ach, mój koniec jest już bliski. Już mnie chyba nie kochacie. To tak dłużej trwać nie może. Niech mi w końcu ktoś pomoże. W bardzo dawnych czasach wciąż się uśmiechałam, żadnych trosk i kłopotów nie miałam. Wszystkie zwierzęta i rośliny w zgodzie z sobą żyły, a moje oczy wielką radością się cieszyły. To były piękne dni, miesiące, lata, gdy o porządek każdy dbał, z przyrodą w zgodzie żył, bo każdy ją kochał, kto ją znał. I tak mijały wieki, a mi trosk przybywało, bo motory, auta i fabryki mnie zanieczyszczały. Wycinano lasy, by budować domy, by biedne zwierzęta mogły w nich się schronić. Niszczono przyrodę, oj, niszczono ją. Budowano też fabryki z wielkimi kominami, a ogromne nieczystości szły do rzek kanałami. Zatruwano lasy dymami, a rzeki odpadkami. I teraz biedne rośliny i zwierzęta patrzą na nas smutnymi oczami. Giną! Co z nimi będzie, oj co? Ludzie już też chorują, niezbyt dobrze już się czują, gdy wśród tego brudu, hałasu pracują i spacerują. Oj, źle jest, źle. Gdy zabraknie powietrza i wody na ziemi, świat nasz w wielką czarną pustynię się zmieni. Zginą ryby i ptaki, i zwierzęta zginą. Ratujcie więc mnie ziemię, póki jeszcze możecie, bo kiedy ja zginę, to wy też zginiecie. Ratujcie, och, ratujcie! Chronionych roślin nie zrywajcie, dzieci, i do właściwych pojemników segregujcie śmieci. Macie na razie tylko kilka lat i może jeszcze uda wam się posprzątać ten nasz świat. Teraz jesteście jeszcze bardzo mali, ale już uczycie się żyć, więc może spróbujecie dobrymi ludźmi być dla siebie, dla innych i dla waszej ziemi. Chcecie spróbować? To wstańmy i złożycie obietnicę, dobrze? Wstańcie wszyscy. Podnieście prawą rączkę wysoko do góry.
I powtarzamy głośno. Obiecujemy, że o naszą ziemię dbać będziemy. Pamiętajcie, dbajcie o waszą planetę, bo ona jest przecież naszym wspólnym domem. A teraz zaśpiewamy sobie wszyscy piosenkę, którą doskonale znamy o naszej Ziemi. Poproszę do siebie pięcioro chętnych dzieci. Zuzia, Wiktorka. Może chłopczyk jakiś?
Bardzo na Wenus, na ziemi, życie ciekawsze, powtarzam to każdemu. Bo ziemia to wyspa, wyspa zielona, inny daleki planet, to dom dla ludzi zwierząt, musi być bardzo zadbane. To wyspa zielona, daleki planet, dla ludzi zwierząt, musi być bardzo zadbane. Tyle. Na wyspa zielona, daleki planet, dla ludzi. To wyspa zielona, daleki planet, dla ludzi zwierząt, musi być bardzo zadbane.
Dla ludzi i zwierząt musi być bardzo zadbany.
Ale słuchajcie, nie biegajcie, bo się ktoś przewróci i balonik pęknie.
Proszę pani, papieru.
Ja proszę balonik.
Ej, patrzcie, jest większy!
Weronika, tam masz się patrzeć. Chodź, Amelka, Bartuś, chodź tu do Amelki. Tutaj mam trójkę. Kto mu strzelił? Masz.
Ono na powietrzu.
Idźcie dalej, bo my nie możemy wyjść. Edyta,
Przesuńmy się dalej, chodźcie.
Posuniemy się dalej.
Nie oddaje mi cały czas tego balona. Widzisz, no mówię. No, to tak cię nie przyprowadzi. Widzisz, nie wiem, czy
Wysoko trzymamy, wysoko.
Tak, dobrze.
To idziemy, bo musimy zakręcić. Chodź. O, strzelają balony, ale nie patrzcie, niech strzelają. Idź, Basia, trzymaj go.
To na tym.
Musimy zawrócić tam. Idziemy, idziemy.
Idziemy, chodź, ja prowadzę.
Ja zobacz. Trzymaj.
Ej,
Idziemy, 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 chodźcie, chodźcie.
Nie fajnie. Ale
Dziewczynki, troszkę wolniej.
Nie, bo nie skręcamy. Idziemy na plac zabaw.
Danusia, ty mogłabyś być tu w środku.
Ja tu pomogę Joli też. Nie, Jola? Workiem.
Dalekich planet, to dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany.
Nie to wyspa zielona. Niech daleki planet.
To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt. Ciepło jest ci, nie? Ciepło ci?
Tak.
Czapki nawet tym dzieciom faktycznie niepotrzebne.
Dzieci nie widać. Dzieci nie widać. Troszeczkę za tego plakatu.
Teraz dzieci było widać.
Muszę troszkę dogonimy.
Proszę, chodźcie chłopcy.
Tak, Jula nam Olga śpiewa pięknie. No ja im trochę zasłaniam.
Ojciec spadł na telefon widzi.
Chodźcie tu na bok, chodźcie.
Zuzia, idźcie za... No idźcie, idźcie, idźcie. Julek nas dogoni. Cezaryn też.
Segregować śmieci, tak? Wkładamy rączkę? Nie. Wkładamy, wyciągamy i wrzucamy.
Wyjmujemy z worka, które zbieraliśmy śmieci wcześniej i proszę.
Gdzie wrzucamy?
I pokażcie, gdzie wrzucamy. No proszę. Gdzie? Gdzie? Gdzie jest papierem?
Gdzie jest plastik?
Proszę.
Daj, potrzymam.
Jeszcze jedno będziesz miał.
Proszę. A tu coś mamy szklanego coś mamy. A gdzie szkło wyrzucamy? Jagódka? Popatrz, nabijam się normalnie jagoda po prostu
Czy nie ma papieru? Dobrze, ale gdzie Sami szukajcie.
papiery? Tutaj nie, makulaturę. Papier w ogóle? Jest, na makulaturę mamy przy jedynce.
Przy jedynce dobrze.
Przy jedynce.
Papier tu nie, Haneczko.
Ale mamy, to nie papier, to jest taka folia.
Haneczko, to jest folia, ale Hania ma papier jeszcze. Papiery zostawmy tutaj.
Szkło mamy.
Papiery w innym pojemniku będą.
Chodź, trzymaj tu.
Tak, dobrze, idziemy.
Chodź.
Idziemy do siebie.
Czekajcie, czekajcie jeszcze chwilę, my szkło jeszcze tu wrzucimy. Chodź, Kamil.
Maciuś, dobra, masz balon?
Spróbujemy.
Hania, gdzie masz balon? Gdzie masz parę?
Jeszcze wy macie? Kartkę nie. O, sięgniecie. Kamil.
Precz od rzeki!
Dobra, proszę.
Haneczko?
Kamil.
Haniu, masz balonik. A śmieci, na razie daj tu papiery, potem tam wrzucimy do
Proszę,
Tak.
idziemy. Chłopcy! Za transparent. Za transparent uciekacie. Nie, no to weź Oliwiera. Oliwier, do tyłu.
Czekajcie, bo ja nie widzę.
Śpiewamy. Śpiewamy.
Wikuniu, pod tak. Ale z przodu muszę, bo nie mam jak ci poprawić. Ania!
Na chodniczek, proszę. Chodniczkiem.
Tam sami. To wyspa zielona. Kto tam strzela? Kto tam strzela? Jeszcze teraz na lewo strzela.
Białe szkło masz, tak? Białe szkło tutaj, Kajtusiu.
Następna grupa.
Wszystkie może wrzucić Gunia razem. Wszystkie wrzuć, co?
Krzyczcie hasła.
O, pięknie, brawo.
Hasła krzyczcie. Małgosia. Hasła.
No szybciutko.
Ela.
Powietrze o tym.
Rzucamy śmieci? Rzucamy na ziemię? Super, tak. Następna grupa.
Ja wiem, ja jej pomogę. Proszę bardzo, chodź wrzucimy. Jeszcze jedno.
Bartuś.
To nie wiem, czy to wejdzie chociaż tutaj. Wejdzie to tutaj?
Super. Unia, teraz Ela. Elu. Śpiewamy? No tak, już
Juluś, Juluś, poczekaj tutaj.
Mieszkać na Marsie, nie warto mieszkać na Wenus,
Nie na ziemi.
Nie tam! A gdzie wyjdziecie, Ela?
Juluś, wracamy.
Chodźcie, krasnoludki, chodźcie.
Pary ustawiamy parami na chodniku tutaj. Pary na chodniku, tam, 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 tam. Jeszcze plastikowe pojemniki musimy wrzucić do...
Idźcie pod plakatem, żebyście byli. Brata szkoła.
Tak, wiemy, wiemy.
I twojego.
Bartusiu!
Martuniu, balonika zgubiłeś.
Stary, patrz! Ja na razie
Ja na razie chodzę do przedszkola.
Ja się z nimi nie będą wyciągać.
Ale A oglądasz?
Oni uciekają.
A, no to my do jedynki. A wiecie, mój kolega.
Dziury, wrzucaj, wrzucaj, Kamilku.
Tu.
Ania wrzucała?
Dasz radę?
Dobrze. A co wrzucałaś?
Plastiki wrzucamy tam.
Papier. Dobrze.
Szkło.
Chcesz papier?
Piotru, dasz radę?
Masz czapkę, Wiktoria.
To makulatura do niebieskiego. Tutaj jest szkło.
Proszę, szukajcie, szukajcie.
No dobrze, na razie trzymaj ten papier. Plastik.
Danusia, ja ci zdjęcie tu chcę zrobić, jak wrzucacie.
Do kolorowych, do tego zielonego.
Wszystko.
Bo oni wrzucali do pojemnika. Tutaj, tam jest dziura. Sięgniesz? Chyba nie.
Balon akurat.
Tutaj pani pomoże.
Tu dasz radę? Opa.
Zegniemy pudło, chodź.
Papiery, tu jest makulatura.
Do niebieskiego.
Chodź, tak.
Tak? Już, już, już.
Danusia, weź, ja zrobię wam jakąś zdjęcie, chociaż jedno jak.
Dobrze, wrzuciliśmy, mamy pusty worek, zapraszam tu naszą grupę. My się już wywiązaliśmy.
Ojej, mocno.
O, coś mi zostało.
Wlazło.
Coś mi zostało na dnie.
Teraz pudło.
Głośno! Ziemia, głośno! Stójcie! Dla ludzi i zwierząt.
A czemu stoimy?
Idziemy, idziemy, idziemy. Wyprzedzamy panią Elę. Bo chyba to trzeba zahaczyć tu. Czekaj, ja bym pomogła, bo...
Idziemy.
Wiktoria, potrzymasz za Druga też potrzymasz, to chodź, masz.
Tatiana do tyłu.
Nie tak, nie tak, nie tak.
Damy już sobie, dziękujemy.
Kto tutaj? Jagoda. Jagoda, teraz
Bartek, chodź tutaj. Bartek,
Bartek, tak? Bartek, jeszcze nie robiłeś? Bartuś, proszę.
Zaraz pani Agnieszka przyniesie.
Będziemy po...
A możecie odejść trochę od tego dołu z boku? Cofnąć się.
Chodźcie, zakopujcie, zakopujcie drzewko.
Ale zanim doszłyśmy,
Zakopujemy. Tam do tamtego, do tamtego. Jeszcze podlejemy, co?
Ale ładnie, bo tu nas tylko i tu nas
Ciężkie, to ja wam pomogę. Proszę bardzo.
Aga, to jest wasza?
I on jeszcze nam naprawiał nam ten wózek. Fajnie, fajnie. Osłoni. Chociaż te to akurat już nie trzeba, myślę, te, ale te malutkie takie, które gdzie są te malutkie? Tam
Nie. Teraz sadzimy drzewo. Nie w tej
A
Porządnie wodę.
ty co?
No ale gdzie no teraz Zaraz idziemy do...
Teraz O, pięknie.
Idziemy za chwilę, wracamy właśnie na ten rozwiązanie, nie?
Bardzo ładnie.
Nie skopuj tego!
Słuchajcie, szybciutko, bo konkurs jeszcze mamy plastyczny, tak?
Kończymy za chwilę, bo jeszcze musimy konkurs rozstrzygnąć.
Nagrody będą.
To są od leśniczego, tak.
Trzymaj sobie. Trzymajcie ten.
Zobaczymy, co to będzie, czy to się przyjmie chociaż.
Ale nie tu, żebyś nie ułamał, misiu.
No. No.
Trzymać, żeby nie złamali. No.
Co, Kingusia? Wyrzucałaś śmieci? Tak, z panią?
Tak, poczekaj.
Byliście śmieci wyrzucać do kontenerów?
Fajnie.
Kinga, hej, obudź się.
Plac zabaw ważniejszy.
Jeszcze to jedno tam do tamtej strony, nie? Poczekaj, poczekaj, jeszcze tutaj. O, teraz tak ten. I tutaj jakaś teraz by powinna wstążeczka być, żeby nie złamali, nie?
Się.
Balonika może zostawimy.
Czyta się.
No. Dajcie tutaj.
Czyta się.
No już pięknie.
Trzyma się, trzyma.
No daj. Trzyma się, tu wsadzimy balonika.
Teraz pamiętajcie, żeby dbać o to drzewko. Będziemy je podlewać i przychodzić.
Kokardkę trzeba było czerwoną zostawić.
Sprawdzać, jak pięknie rośnie.
Postawimy tu balonika jednego. Kokardkę trzeba było przywiązać. O, balonik będzie pilnował naszego drzewka, dobrze?
Tylko po balonik przylecą, a drzewko
Złapać.
Proszę.
Balonik przylecą, a drzewko złapią.
Pan Józef zrobi ogrodzenie tutaj takie z boku i będziemy pielęgnować to drzewko.
Balonik przylecą, drzewko złapać. Ale to wiesz co, nie widać tego drzewka, pan kameruje.
No. O, super, może się złapało.
Już?
Jeszcze podlejemy.
O, jeszcze będzie podlane.
O,
Pięknie,
Zobaczy pani
kto
pani
dyrektor.
podleje ze mną?
Tu
Kto
Kto
podleję.
podleje?
podleje? Proszę bardzo, no podlewamy.
No, chodźcie, trzymajcie. Weź rączkę.
Rączkę i podlewamy, no podlewamy. Mocno do góry trzeba podleć.
Woda!
O, tak.
Kwiatów tysiące. Posadźmy, akurat piosenka.
A.
Drzewa nam sprzyja taka, że posadźmy krzewy i drzewa.
Super! Tak, o tak.
Pozwólmy ptakom śpiewać.
Korzonki złapią wodę i listki puści i będzie piękne drzewo.
Ziemia to nie ma, nie ma i nagle rękę niech pani wkłada tam, ja rękę
Zielona.
Dobrze.
wkładam.
No już.
No i już się nie chlapiemy teraz tą wodą.
Już teraz nie chlapiemy się.
Poczekamy, aż chłonie, żeby korzonki miały mokro, tak?
Jeszcze tam chyba można podlać. Chyba wody nalać.